Drugi sezon Pati ruszył z kopyta. Jest to pierwszy taki pełnokrwisty polski spin-off, czyli taka poboczna historia do serialu Skazana. A z nami aktorzy tego serialu, wyjątkowa dwójka gości, Jadwiga Basińska w serialu wciela się w Mariolkę, współlokatorkę Pati, oraz Karol Bernacki gra Irka, członka gangu narkotykowego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można już zobaczyć trzeci odcinek na platformie HBO Max, bo już tak można oficjalnie o tym mówić. Słuchajcie, ale zanim o tym odcinku, to Jadwiga, ja bym chciał się zapytać, jak ty w ogóle dostałaś się do tego serialu, bo no, twoja postać kojarzy nam się bardziej właśnie z kabaretem, ze sketchem, z
Z mumią.
No właśnie.
uśmiechem, z mumią.
No właśnie.
Tak, z dobrym humorem, a tu nagle co?
A tutaj nagle współlokatorka Oli Adamskiej i Pati.
Nie wiem. Znaczy ja się dostałam chyba najbardziej, najprostszą drogą, jaką człowiek dostaje się do filmu, czyli po prostu wygrałam.
Po warunkach.
<laughs> Założyłam zieloną bluzeczkę, spódniczkę jeansową i przyszłam. No wygrałam casting prawdopodobnie. Znaczy chyba po prostu wygrałam casting.
Aha. A jak to wyglądało, powiedz?
Sprzyjało mi bardzo wiele rzeczy. Oprócz tego, że usłyszałam, moja menadżerka zadzwoniła i powiedziała, wiesz, masz zagrać Mariolę, lat 50. Ja mówię, wow, już bardzo blisko, bo ja mam 53. Super, dobrze. No i potem zaczęłam jej opowiadać i pomyślałam sobie, że znam Mariolę, że wiem, kto to jest, że w ogóle jest we mnie, część niej.
Mhm.
Natomiast byłam na wakacjach na Mazurach, o których rozmawialiśmy przed chwilą i w takich, ponieważ byliśmy dużą grupą osób w bardzo spartańskich warunkach i miałam nagrać self-tape'a, nie wiem, czy dobrze mówię, ale takie coś, jakąś scenkę i sprzyjało mi to, że byłam w jakimś bardzo, no,
Mhm.
Nieluksusowym miejscu.
oj, bardzo nieluksusowym <laughs> miejscu. Wręcz nawet wydaje mi się, że można było czuć zapach tego miejsca, tej boazerii starej. I tam nagrałam self. Bardzo dobrze się w związku z tym czułam. Nie miałam niczego, nie byłam pomalowana i nagrałam to coś.
Czyli im gorzej, tym lepiej.
Tak, no do Marioli tak.
I wysłałaś to, poszłaś na casting, zostałaś zaproszona i tam spotkałaś Olę Adamską?
No tak.
I co wtedy?
Oj, no świetnie. <laughs> Znaczy oprócz tego, nie, ja mam takie momenty, takie chwile, że ja często czuję się <laughs> jak dinozaur, przepraszam, ale tak jest. I Ola do mnie mówi tak, proszę pani, proszę pani. Ja oglądałam, ja się chyba na pani tak trochę wychowałam. No więc takie coś było, że Mumio, że oglądała spektakle, ale nie była jeszcze nigdy na żywo, więc zapraszamy, będziemy grali w Warszawie, ale jestem w kontakcie z Olą.
Oho.
No i potem wydarzyło się coś niesamowitego dla mnie, dlatego że w momencie, kiedy miałyśmy zagrać nasze sceny dwie albo trzy, to po prostu stanęła przede mną Pati i zaczęła do mnie mówić i ja stałam się Mariolą i to się stało po prostu Tak,
Naturalnie bardzo.
Ale fajna historia.
tak.
Karol, a ty prosto ze Szwecji przyleciałeś do swojego byłego kolegi z gangu narkotykowego.
Jak widać po warunkach, ale też ze Szwecją masz historię piękną.
Chodzi o to, że te kolorowe włosy
Tak, tak.
Tak, tak.
kojarzące się ze Szwecją.
Mhm.
Ja wiem, czy to gang narkotykowy, raczej lokalni biznesmeni. <laughs>
A, <laughs> rozumiem.
Ale delikatnie to nazwałeś.
A, lokalni biznesmeni i tak, no rzeczywiście biznes się tam przy morzu kręci z jednej i z drugiej strony. Z reguły to się właśnie w okolicach portu gdzieś zawija. Do portu trzeba po coś pojechać, coś odebrać, potem coś sprzedać. Ktoś tamtędy też przejeżdża, jak to w Pati bywa, kogoś się szuka. I tak to właśnie jest w okolicach.
Ale kogo ty szukasz dokładnie?
Szukamy tego Krystiana, szukamy kogoś, kto tam chciał nas odrobinkę może oszukać, ale tak naprawdę to my go chyba najpierw oszukaliśmy, zupełnie niechcący, ponieważ przyjechał w poszukiwaniu pracy, a okazało się, że tej pracy, mimo tego, że była mu obiecana, dla niego nie było. I tak się zawiązała ta historia z poszukiwaniem potem Krystiana.
Słuchaj, ty jesteś człowiekiem, z tego co wiemy, który kocha sporty walki, motocross, sport. Czy to się przydaje na planie serialu Pati?
Na planie serialu Pati bezpośrednio nie. Znaczy, robiliśmy jedną taką stunt scenę, odjeżdżanie samochodem w sposób taki bardziej, powiedziałbym, ale to w tym konkretnym serialu chyba nie było to jakoś specjalnie użyteczne.
No dobrze, mówisz, że biznesmeni, którzy coś tam sprzedają, coś kupują. A co ty sprzedawałeś i kupowałem? Kiedy ty byłeś takim biznesmenem w młodych czasach?
Właśnie ja byłem takim bardziej pomocnikiem biznesmena, <laughs>
Biznesmenem. Ale uczciwego.
lewą ręką bardzo uczciwego, bardzo, bardzo uczciwego biznesmena. Albert Amadeusz, tak. Bo ja byłem w Szwecji i pracowałem, jak miałem 18 lat.
No właśnie, bo ja tego nie wiem, wiesz.
I ja tam pracowałem na budowie kilka miesięcy, ale też pracowałem jako handlarz truskawek. To znaczy Szwedzi mają coś takiego jak święto truskawki i sprzedają za horrendalne pieniądze takie małe boksiki truskaweczek.
Mhm.
Jest tam ich kilkanaście. Są to oczywiście szwedzkie truskawki z polskiego portu. <laughs> I takimi truskawkami się właśnie w lipcu w Szwecji, w okolicach Sztokholmu, wszędzie w całej Szwecji handluje, żeby no, podrobić
Żeby przeżyć.
Czyli biznes się kręci.
Żeby przeżyć.
lokalny interes.
Mamy tutaj święto truskawki w Szwecji, czyli dosyć dużą ciekawostkę. Inną ciekawostką jest to, Jadwiga, powiedziałaś sama, że masz 53 lata i panie i panowie, Jadwiga, chyba mogę to powiedzieć, jest babcią.
Tak. Tak. Znaczy <laughs> czy to jest ciekawostka? Nie wiem, no nie jest chyba trochę babci.
This is amazing.
W moim
To jest w ogóle niesamowite.
I love it.
Jak to jest możliwe, że ty jesteś babcią?
Dokładnie.
No, znaczy mam syna, który ma żonę i oni mają dziecko.
Syna? A, dziecko.
Tak to się dzieje.
Tak to się dzieje.
Wow! <laughs> Świetnie, że mi to wyjaśniłaś. Dzięki.
Dobrze.
Tak, Helenkę.
Helenka, ile Helenka ma?
Tak, roczek.
O, a byliście już na jakichś wspólnych wakacjach?
Będziemy.
Mhm.
Będziemy, znaczy byliśmy na wspólnych... Ach, byliśmy rok temu, Helena miała 2 miesiące, tak.
Wspaniale.
No bardzo tego pilnuję, że...
Bo ty masz czwórkę dzieci, prawda?
Tak.
I jedną wnuczkę.
I jedną wnuczkę.
Jezu, to autokarem jedziecie na wakacje.
<laughs> Nie, nie. No właśnie się umawialiśmy się,
Poczekaj, jak już tam się te podrosną, te młodsze dzieciaki będą miały swoje rodziny, to chyba autokar wam się przyda.
to wtedy autokarem i wtedy chyba wybierzemy się, będzie nas stać tylko <laughs> na ten Augustów, o którym mówiłam.
Tak. Kolega wam do Szwecji pomoże się udać.
Ale nie, bo ty mi opowiadałeś o kamperze.
Tak.
Pożyczysz nam?
Mogę was tam przetransportować.
A, <laughs> no to też.
Ale to tylko dlatego, że tam jest tyle przełączników, żebyście nie dali rady tego wszystkiego spamiętać.
Mój Darek by dał.
No to jeżeli Darek da radę, to z przyjemnością.
Hej.
Darek, Dariusz, dobrego flow emisariusz?
Darek,
Kochany. Bardzo wam dziękujemy, słuchajcie, za rozmowę. Pati 2 oczywiście na HBO Max można oglądać. Trzeci odcinek jest już dostępny. Wam pięknych wakacji życzymy.
tak.
Dziękujemy
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
wzajemnie.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.